Witam wszystkich. Coś tu nagramy przy niedzieli. Co my tu mamy? Trochę młodych jest. Murzynek. Murzynek jest i jest berlinek czarny. Berlinek ogonek ma wyrwany. Jest murzynek czarny. Murzynek czarny. Z tymi murzynkami to urwanie chuja można powiedzieć. Stare niby ładne, równe, a młode jakieś wynalazki wychodzą. O, tu się winerką młode wykluły. Tu mają srebrniaki, młodziaczka. Tu mają żałobniki, jaja. Tu mają murzynki kolejne, jajka. O Jezu kochany, co my tu jemy? Ciemno coś tu kurwa widać. Ale tu są, no nie bój się, nie bój, tu są tiplerki młode. No już, nie denerwuj się. O, żółciutkie tiplereczki. Po obrączku, no już. Dwa są. No już, nie denerwuj się. Zaobrączkowane ładnie. Lecimy dalej. Tu Berlinków. Berlinków są dwa młodziaki, proszę bardzo. Tu Budapesztu moich starych. Kolejne dwa młodziaczki. Tu Budapeszty. Te mają jaja. Te mają chyba też młode. Tu tiplerki moje. Młodziaczkę mają. Tu moich Budapesztów. Pokaż, że się lala przeźno. O, takie asy na ciemnych szyjach. Ładniutkie. Ładniutkie wyszły. Budapeszciki. Tu mają cypelki jaja. Trochę to muszę zmniejszyć, bo kurwa ta rozdzielczość wyszła za mocno. Tu mają Budapeszty. Tu murzynów. Murzynów tu też są dwa młodziaczki. To nie pomarzły, te mrozy ładnie się. No, kurwa, uspokoić się.
Tu jest murzynek, o, asior. A tu co to za jajeczko zniesła któraś? Kurwa, nie wiadomo, która. To by tu... O, jest, kochany, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu mają winerki jaja. Tu jest Budapeszt podłożony u murzynów, bo przecież z fartuchami powychodziły, to powyrzucałem te młode. Tu u jasnych są małe. Tu mają ceple jajka. O. I tu są tiplerki czarne. Dwa. Bo kurwa, dwa są. Drugi tiplereczek. Jest tego. O, tu taki okaz jest, kurwa. Nie, musisz no wyjść, pokazać się tu, kurwa, bo widać cię tu czy nie widać. Czarnego bociana nabyłem. O, teraz będziecie tu lepiej widać. Do mojej siwej bocianki. O, Jezu kochany. Gdzie ta bocianka jest, kurwa? To może wyszła na dach. Bo wychodziły te. O, tu białe bociany mają jajka. I że ogólnie trochę jest tych młodych. Nic mi nie pomarzło. To mówię, że te murzyny powyrzucałem, bo takie to te siodła miały nierówne, niepodociągane. Uważam, że murzyn powinien być równy. Tam badziewia nie ma co wypuszczać wcale, bo to nie ma sensu. Żeby to... O, tu jest moja bocianeczka siła. Do tego samczyka. Wysoka, szczuplutka. Taką sobie parę bocianów złożyłem. Tu sobie nabyłem parę ogonków czarnych. Ładne ogoneczki. Koroniate, gorsiate. Para parzysta. A mam tam jeszcze widymy na dopuszczenie.
Taką parę miedzianych Budapesztów złożyłem sobie. Też już na jaja się gonią. Samiczka powinna niedługo znieść. Jest tego. Tam już są młode na wolierze z tyłu. Tiplery mają młode czarne. Budapeszty tam są też, tam jest para, mają młode. A tam z tyłu to kiedy indziej nagram. Na spokojnie. No jest trochę tych gołąbków. No murzynom, który nie ten, to podkładam innej. O, tam sobie winerki półkę obrały. Tak zaczynają ładnie sobie półki obierać. Te świeże gołąbki. Także ta hodowla jakoś tam się rozwija powoli. Tu jeszcze jest para żałobników. Ta samiczka z tym samczykiem. Też się gonią na jajka. A tam jest para tych tiplerków moich, co mają te młode. Teraz tam sobie obrały miskę, tam stawiłem, tam sobie pobrały półkę i tu wam pokażę tego bocianka. O, to jest elegancki bocianek czarny. Trochę jest tego. Także mówię, że mrozy nic im nie zrobiły. Nie były otwierane, siedzą pozamykane. Siedziały na jajkach, na młodych, nie schodziły. Teraz trochę zacząłem je tu po południu już otwierać, bo przychodzę z pracy, to jeszcze jest widno, no to otwieram je. Tu mają krakowskie żałobniki. Jajka. O, założyły. <clears throat> Na razie tak wszystko to się tak fajnie chowa, można powiedzieć. No to taki krótki film z młodymi nagramy. Dobra, wyjdę, niech to cepelka wejdzie na te jajka, bo się nam pcha, widzę, się boi wejść. Stoję tu, to się boi wejść. O, weszło. Weszło. Trzy pary cepli jajka założyło. Jeszcze jest jedna. No jedna coś się słabo tak widzę, kurwa goni na te jaja. O, to takie ogoneczki. Czarne. Coś nowego, coś innego. A jeszcze mam parę blaubinderków. Parzą się tam. Złożyłem sobie i tak później je tu przełożę. No, tam białe bociany jeszcze na dole mają też jajka. W całym narożniku założyłem i te. No ma tam zniesła jedno już. Samczyk od tej bocianeczki białe. No to tak mniej więcej pokazałem wam, jak z tymi młodymi tu u mnie jest. Jak to się chowają. No dobra, taki filmik przy niedzieli. Bocianeczka zleciała. Ciekawy jestem, jakie te asy po nich wyjdą.
No dobra, nie ma co przedłużać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Te miedziane jeszcze. Miedziane fajne są. Się udało tak jakoś je tu złożyć. Miało nie być Budapesztów, ale te Budapeszty tak jakoś te moje poprzychodziły i tak tu się samiczka trafiła. Samca jej przyniosłem potem. Jak chuj, parę takich miedzianych se złożę. <clears throat> No dobra. Pozdrowienia.